Hej, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie i dziś przychodzę do Was z recenzją produktu Irresistible Me Sapphire eight in one Complete Curler, czyli po prostu osiem w jednym komplet lokówek szafir. Przepraszam oczywiście za mój głos, jestem teraz przeziębiona i nos i w ogóle gardło mam trochę zawalone, także przepraszam Was za to. Firma Irresistible Me odezwała się do mnie po raz kolejny, tym razem, żebym przetestowała właśnie ich zestaw lokówek i powiem Wam szczerze, że bardzo się z tego ucieszyłam, bo bardzo chciałam coś takiego mieć, bardzo chciałam takie coś przetestować, jak to będzie się w ogóle miało. Przychodzi to do nas właśnie w takim tekturkowym opakowaniu, zamykane na magnes. Kiedy otwieramy, mamy tutaj taki krótki opis. W środku taki pas, właściwie kosmetyczka z wszystkimi końcówkami. Instrukcja, to właściwie nie jest instrukcja, tylko jakieś tam, wiecie, bezpieczeństwo. <clears throat> Mamy zapinane na zatrzaski, tutaj też mamy taki piękny, w ogóle to jest strasznie, słuchajcie, z takiej miękkiej, jak skóra, nie wiem, czy to jest prawdziwa skóra, ale jest tak mięciutkie jak prawdziwa skóra. I mamy tutaj do dyspozycji taki długi pas i tutaj mamy osiem nakładek. Ja Wam teraz opowiem kieszonka po kieszonce, co się znajduje w danej kieszonce. W pierwszej kieszonce mamy sam trzon, czyli sam, samą lokówkę nagrzewającą i mamy tutaj sam ten trzon nagrzewający i w nim mamy tutaj przyciski włączania, wyłączenia oraz zwiększania i zmniejszania temperatury. Mamy również wyświetlacz L C D, na którym wyświetla nam się nasza temperatura. To nagrzewa się maksymalnie do, nagrzewa się maksymalnie do dwustu trzydziestu stopni, co jest jego dużą zaletą. Też posiada bardzo długi, słuchajcie, kabel, co ułatwia nam znacznie pracę. Ale już mogę powiedzieć Wam, tutaj mamy jeszcze do blokowania, jak nałożymy daną końcówkę, to blokujemy i wtedy to nam nie wychodzi. Ale co Wam mogę już powiedzieć, co dla mnie jest minusem tutaj, to właśnie to, że te przyciski są tak na wierzchu i czasami, kiedy robię sobie, kręcę włosy, to zmniejszam, zwiększam temperaturę po prostu przez przypadek. Nie, nie da się tego wyłączyć, ponieważ żeby wyłączyć czy włączyć tą lokówkę, trzeba dłużej przyciskać, przycisnąć ten właśnie przycisk, ale samo zwiększanie, zwiększanie i zmniejszanie temperatury Jest tutaj, no można po prostu przez przypadek to nacisnąć. I dodatkowo <clears throat> też uważam minusem jest to, że kiedy nałożymy już daną końcówkę, <clears throat> przekręcamy ją, blokujemy i nie ma żadnej podpórki, wiecie, i pomimo, że ja mam takie maty, które są właśnie na takie ciepłe zabawki, ale mimo wszystko uważam, że powinno to mieć taką, wiecie, jeszcze podkładkę, żeby to też nie leżało, szczególnie, że nie dają tutaj takiej podkładki w zestawie właśnie na ciepło. No to może omówmy właśnie wszystkie końcówki. Pierwszą końcówką to jest ta końcówka, którą mam zrobione włosy. Na koniec będzie taki krótki filmik pokazujący, jak właśnie kręcę tą końcówką. I to jest, słuchajcie, końcówka, która nazywa się Pearl, czyli taka głowa. Są to takie jak gdyby właśnie perełki i one tworzą coś takiego. Można zresztą, powiem Wam szczerze, że z biegiem czasu, kiedy jej używałam, to wiem, że za każdym razem można, jeżeli troszkę tylko inaczej ułoży się włosy, albo pomiędzy, albo na całość, albo tylko na to duże, to można naprawdę <clears throat> uzyskać również inne loki. I to jest właśnie pierwsza końcówka, która nazywa się pe-, perłowa. <clears throat> Co dalej mamy? Zestaw składa się z również y, trzech takich podstawowych dodatków, posiada w sobie właśnie te trzy takie podstawowe. Y, Największa w ogóle tutaj to jest ta trzydzieści dwa milimetry i film z użyciem tej właśnie końcówki też już jest na moim kanale. Podlinkuję Wam go gdzieś tutaj. Następna końcówka to jest dwadzieścia pięć milimetrów, jest ona mniejsza i jeszcze mniejsza to jest dziewiętnaście milimetrów. No i właśnie kolejna to jest ta trzynaście milimetrów. I mamy dodatkowo poza tą perłową takie trzy dziwne. I chyba najdziwniejsza jest ta, ponieważ jest ona z, y, odwrotna niż, niż właśnie te takie znane stożkowe, które u góry robią nam tutaj luźniejsze loki, a na samym dole bardziej zbite. Ta robi odwrotnie. Przy głowie będzie robiła nam takie cienkie loki, a tutaj na dole takie, takie właśnie duże i luźne. <clears throat> I ona ma, na dole ma trzynaście milimetrów, a u góry dwadzieścia pięć milimetrów. I te dwie ostatnie stożkowe, u podstawy dwadzieścia pięć milimetrów, ta ma trzynaście, czyli tak jak gdyby one są swoimi odwrotnościami. I ta najmniejsza ma na samym dole, tutaj na samej górze ma dziewięć milimetrów, a tutaj u jej podstawy jest to trzynaście milimetrów, czyli tak naprawdę tutaj na samym końcu mamy najmniejszą objętość. Co jeszcze możemy powiedzieć o samym trzonie? Słuchajcie, te wszystkie końcówki pokryte są mm, tauliną, jest to taki minerał z tego, co wyczytałam w internecie. Bardzo szybko się nagrzewa, jest, słuchajcie, bardzo lekka, ma tutaj ten kabel, który obkręca się trzysta sześćdziesiąt stopni, co jest też, nie ukrywam, bardzo dużym ułatwieniem. Tu Loki, które mam właśnie są, tak jak już Wam mówiłam, nakręcone tą perłową końcówką. I włosy akurat dzisiaj też doczepiłam sobie te włosy, które miałam też ze sklepu właśnie Irresistible Me. I ten komplet, słuchajcie, teraz kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć, około sto pięćdziesiąt dziewięć dolarów, tam chyba z groszami. Przesyłkę mają za darmo na cały świat. I wiecie co, spośród <clears throat> tych wszystkich innych sklepów, które proponują też takie, mm, takie komplety, zazwyczaj są to firmy, które mieszczą się w Stanach, to albo nie mają przesyłek do Polski, albo mają w ogóle te komplety strasznie drogie i nawet jakieś zestawy trzech lokówek kosztują około dwieście dolarów, a tutaj macie aż osiem końcówek i cena tych stu sześćdziesięciu dolarów, ja też wiem, że to nie jest mało, ale tak przeliczając, kiedy każda tak naprawdę praktycznie lokówka kosztuje w sklepie średnio stówę, bo nie mówię, że każda, bo jedna kosztuje, będzie kosztowała sześćdziesiąt złotych, druga sto czterdzieści, ale tak przynajmniej średnio około stu złotych, to przeliczcie, jaka byłaby cena yy, tego właśnie zestawu, kupując go osobno, a tutaj dodatkowo macie jeszcze ten pas, macie, jeszcze nie wspomniałam o tym, że przychodzi również rękawiczka, również z logo firmy. Powiem Wam szczerze, że warto zakładać takie rękawiczki. Mi nie zawsze się chce i często właśnie gdzieś sobie poparzę palca czy coś takiego. To tyle, zapraszam Was teraz na krótki film, gdzie pokazuję, jak właśnie nakręcam włosy tą właśnie perłową końcówką. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, do następnego razu. Pa, pa!
Do it right, just do it. Do it right, just do it. Just do it. Do it. Do it right, just do it.